Hej, witajcie w nowym odcinku na kanale Adam T V.
Słuchajcie, dzisiaj mamy rozpakowanie paczki ze sklepu gimmick kropka p l. Tutaj dostaliśmy, słuchajcie, takie y, zdalnie sterowane autka.
A to...
Przynajmniej te dwa na dole na pewno są zdalnie sterowane.
A tu nie wiemy.
A tutaj na górze mamy straż pożarną, która w sumie nie widać żadnego pilota, ale gdzieś tam w internecie y, znaleźliśmy informację, że ma zbiornik na wodę.
Mm.
Można napełnić i za pomocą jakiegoś guzika normalnie psikać wodą. Tutaj jeszcze dostaliśmy tam kubki, długopisy i ołówki, za co bardzo wam dziękujemy.
Tak?
I co? Zaczniemy tutaj, pokażemy?
Dobra.
Zerknijcie, tutaj jest y, taka wyścigówka Land Buster.
Taka ładna wy-, wyścigówka.
Aha, ready to run, czyli jest gotowa do... Y, tak.
Wyścigu?
Tutaj mamy napęd na cztery koła, jakieś amortyzatory.
Mm.
Z przodu przynajmniej, nie wiem czy z tyłu też są. Speed up to dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę ponoć osiąga. To tak jakby, nie wiem, ro-, rowerem się tak jeździ.
To fajne.
Yy, to wygląda. Tutaj chyba dostajemy, yy, akumulator w środku. Tak wygląda. Od czternastego roku życia. O, proszę.
Da, da, da.
Czy tutaj od góry coś jeszcze ciekawego?
Ta linka.
A tutaj, yy, to nie jest linka, tylko to jest, yy, antenka.
A, i tam właśnie kierownica.
Tak?
Nie, nie kierownica, ten.
Yy, no pilot taki do sterowania.
Tak.
Tutaj jeszcze mamy, że silny motor, te amortyzatory i chyba wymienna ta obudowa tutaj. To, co jest, y, tak srebrno, czarno, niebieskie. To chyba można wymienić. Skala jeden do dwunastu i tutaj różne opcje, jakieś kąty nachylenia, jak można wjeżdżać, to wszystko przetestujemy.
Tak.
Dalej może weźmy tą straż pożarną, tak tylko pokażemy z grubsza, zanim się jak gdyby
Hmm. Zleci.
nie, nie rozleci, tylko zanim się tam, y, zanim nie otworzymy, zgadza się.
Otworzymy.
Ok? Y, I tutaj mamy Rock Crawlera, czyli takie terenowe autko, coś jak, y, jak te duże się nazywają?
Uuu.
Y, Monster Trucki, o, coś takiego.
Tak.
Y, tutaj nie widzę informacji o prędkości, ale w internecie było, że on osiąga do piętnastu kilometrów na godzinę.
Mm.
Także jest znacznie wolniejszy od tego, ale za to radzi sobie na innych powierzchniach, bo zobaczcie, jakie on tutaj ma fajne koła.
Tak. Albo tutaj już jest pokazane.
Aha, że tutaj coś dziesięć centymetrów chyba koło się unosi do góry. To będziemy musieli wszystko sprawdzić. O, i to auto jest od ósmego roku życia. Także jest strasznie duża różnica między tymi dwoma.
Haha. Bo to takie ym, bardzo ładne, a to jakieś, nie wiem, gorsze niby.
Nie, no ja myślę, że to chodzi o prędkość albo moc silnika.
Mm.
Tak bym to, tak bym to obstawiał.
Okej, tyle z tych opakowań, więc przechodzimy do testów.
I tak, w zestawie mamy oczywiście ładowarkę, akumulator, no i co? I, i oczywiście auto.
I autko.
Wszystko ładujemy tutaj pod spodem. Trzeba odkręcić jedną śrubkę i tutaj Adam pokazuje właśnie.
Tutaj.
Aha, podczepiamy takim białym łącznikiem i
I tak to wygląda w środku.
aha, jak jest zapakowane.
Bum.
Bardzo proste. No i akurat w tym modelu trzeba użyć śrubokręta, żeby to nie odpadało.
A tu można po prostu wczepić.
Można wczepić, są zawiasy, też można śrubką, tutaj będzie widać, o tu, ale nie, nie trzeba.
Nie trzeba.
Oprócz tego pod spodem mamy jeszcze sam włącznik, żeby uruchomić pojazd.
Włącznik
Tutaj Adam wyciąga antenkę.
do sterownika.
Aha. O, tutaj właśnie sprawdzaliśmy te amortyzatory, jak to się fajnie wszystko wygina.
Te... Tak. Tu chyba mocniej, tak.
No tak, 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 tak.
Mocniej.
No i pierwsze co oczywiście, no to odpaliliśmy maszyny w domu, ale dość szybko się okazało, że jednak trochę, zwłaszcza ten niski, o ten o,
W domu. Ślizga się.
trochę się ślizga i trochę jest zbyt szybki, żeby my nie mamy takiej przestrzeni w domu, żeby tutaj fajnie jeździć.
I właśnie ciągle się uderza.
O, te, ten się ślizgał, bo już miał brudne, brudne koła, bo chwilkę tam po błocie pojeździłem,
Żeby zobaczyć.
żeby zobaczyć, to daliśmy go do domu, to tutaj straszliwie się ślizgał. Ale po dywanie u Adama w pokoju super jeździ.
To nieźle.
No i następne co, to tutaj widzicie, jak wyszliśmy na dwór.
Na dworze.
Tutaj Adam już jakieś pierwsze ruchy próbuje. Ciężko się na początku przyzwyczaić, bo myśmy się...
Tak dziwnie, że ym, ym, na przykład tam do przodu to w lewo, a do tyłu w prawo, albo ten do tyłu lub do przodu się jedzie.
Nie... Te...
Też to było trudne.
Tak, bo tam jest, jak gdyby masz taki pistolet i jak się ściska go, no to do przodu.
To jedzie do przodu.
Jak, jak się go tak trochę do tyłu daje, to jedzie do tyłu.
Właśnie miałem z tym problem.
No i, i taka malutka kierowniczka tam jest y, przy, przy tym pilocie. Trzeba po prostu się przyzwyczaić. Później już jakoś to lepiej szło. No i dobra, i tutaj wzięliśmy na naszą nieskoszoną trawę.
Tak.
No to te auta jeżdżą, jeżdżą, ale tak średnio.
Nie wychodzi właśnie.
Na niskiej trawce e, bardzo dobrze.
Dobrze.
No ten to już dużo lepiej sobie radzi, ale w liściach i, i, <laughs> i, i tak nam się zakopał, tak.
To się zakopie.
Tutaj jeszcze mamy kilka ujęć.
Jak wali w krzaka.
Tak, a, a <laughs> Adam każde drzewko tutaj zaliczał. No ale jak widzicie, no trawa jest wysoka, ale to auto, zwłaszcza to terenowe, radzi sobie świetnie.
To fajnie.
Wydaje taki dźwięk, no, no słychać, tak, tak, tak.
Tak.
O, tutaj mamy straż pożarną.
Właśnie psika wodą, nie wiem, czy wi- widzicie.
No powinno być widać. O, tutaj chyba.
Widać taką kreskę.
Tutaj jak kręciłem, Adam mi groził, że mnie obleje zaraz.
Je. I mówi, nie, nie.
Tak, to dlatego musiałem to wyciszyć. E, tutaj oczywiście wysuwana drabina. Wszystko działa na takim, tutaj widać.
Tu można tak odczepić do przodu, tak jakby.
Tak, i, i zajrzeć tam w stronę silnika. E, tutaj oczywiście środek, wszystko jest, fotele, kierownica.
Fajnie.
Tak.
Tu można jeszcze ten czubek odczepić, tak.
Aha, i, i osobno sikać.
Pryskać.
Mieliśmy rozpalić małe ognisko, ale nie dostaliśmy pozwolenia od, od rodziców. Także trudno. No i tutaj nam odrobinkę wody wyciekło z tego, z tego zbiornika, ale to
Tak. Bo to trochę nieszczelne jest na maksa.
odrobinę, no. No i teraz yy, wyszliśmy tutaj na asfalt, wzięliśmy te dwa samochody i Adam tutaj właśnie, tak, yy, nie wiem, czy ty próbowałeś go tutaj rozpędzić, czy...
Na asfalt. Jeździ. Po prostu sobie jeździłem.
A, bo tam co, co jakiś czas auto przejeżdżało, musieliśmy uważać.
Tak. I zejść na bok.
A, tutaj pamiętam, jak y, przez kałużę przejechałeś, ale bez problemu, nic się takiego nie stało.
A. Tylko mokra opona.
Mokra opona, trochę błota. O, tutaj żeśmy y, już przy...
On tak się rozpędził, że ja nie wiem, co się dzieje. Chciałem to zatrzymać, ale nie mogę. Albo jak na mnie wje- wjechało. Próbowałem zatrzymać, ale że jeszcze rozpęd, to jeszcze chwilę się koła jechały. I to był problem i tak we mnie wjechało.
Y, tutaj chyba będzie to ujęcie zaraz.
A nie, to było nawet chyba.
Nie, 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 nie. Bang.
No.
No, tutaj jeszcze parę takich tych. Testowaliśmy generalnie. Wszystko, wszystko fajnie działa.
Fajnie.
Największy minus tych zabawek to jest czas jazdy.
Tak.
Czyli bateria wyczerpuje się no dosłownie no, nie,
Pięć minut? Coś podobnego?
między pięć a dziesięć minut według naszych takich, ciężko powiedzieć, nazwać to obliczeniami, ale na pewno nie dłużej niż dziesięć minut jazdy.
Tak.
Bo później już po prostu bateria jest tak słaba, że po asfalcie jeszcze pomalutku jedzie, ale jak go daliśmy na trawę, to nawet nie był w stanie się ruszyć.
Ok? I teraz na sam koniec chcieliśmy wam pokazać, jak daleki zasięg mają te samochody. I słuchajcie, nie wiemy, ile dokładnie to jest w metrach, ale na prostej drodze, w terenie takim niezabudowanym, tak jak tutaj widzicie, puściliśmy auto strasznie daleko, że praktycznie to już była malutka kropka, ledwo co było widać, ale wciąż można było tym sterować, także naprawdę super.
Ale chyba dużo. Fajnie.
Nie wiem, jak to jest w pomieszczeniach, ale tutaj na świeżym powietrzu jest naprawdę rewelacja. Także w dzisiejszym odcinku to wszystko. Bardzo wam dziękujemy za oglądanie i co? Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Cześć!